Witam już w trzecim odcinku gry MediEvil, w którym będziemy dalej kontynuowali przygodę Sir Daniela Fortescue. Czyli co my tu mamy? Tu jest wzgórze cmentarne. No i wybierzemy się już, no, oczywiście przeszliśmy, do Mauzoleum na wzgórzu. No dobra. Zobaczymy, co tutaj ciekawego jest. No dobra, czyli na dzień dobry wchodzimy tu. Odblokowano nowy wpis, dobra. Czyli spróbujemy zmienić broń. Broń no, na mieczyk, czemu nie? No, co to było? Coś tu chyba wyskoczyło. Dobra, pokonamy. To chyba są jakieś no, chochliki, co nie? No dobra, tutaj jeszcze chyba dwa biegają. No dobra, czyli mamy tutaj jakąś skrzynię. No, jest jak nawet i chochlik, który się jeszcze tutaj gdzieś zapodział. No i mamy ile tam w kielichu? dwadzieścia procent. No. dwadzieścia procent jeszcze, aha, tutaj kolejni. Dobra, jeszcze jeden tutaj jest. No, ale gdzie biegasz? No dobra, w końcu mamy trochę mi uszło y, życia, ale zobaczymy teraz, spróbujemy użyć y, maczugi. No dobra. Gdzieś tutaj coś zawsze można znaleźć. O, jest tutaj y, złoto mamy.
Czy jeszcze coś tutaj e, było? O, mamy tutaj jakiś, jakąś książkę jeszcze na dodatek.
Jesteś w domu bólu. Krąży mnóstwo plotek o złowrogich czynach w tajnych katakumbach znajdujących się pod tą salą.
Hmm, no dobra. Czyli tutaj jeszcze jakiś... Tutaj chyba wskakiwaliśmy, tak? Już byliśmy tutaj, tu. I tu jeszcze zobaczymy. No dobra, mamy życie, dobra. Czyli więcej tutaj nie ma nigdzie e, jakiś... O, jest dopiero to, to fenuk. Trunek na frasunek. No, no dobra, tam już się na pewno nie przejdzie. Tam jest, ale widać za to, że tam jest runa. I tutaj najlepiej pójdziemy w kierunku światła. O, mamy tutaj jeszcze kolejną książkę.
Uważaj na chochliki o lepkich rękach. To złodzieje gotowi oskubać cię aż do pancernej bielizny. Plotka głosi, że skradziony towar sprzedają gargulcom kupieckim.
Mhm. No dobra. No dobra, wyciechaliśmy ich trochę. No i tutaj są trzy bramy, wi- wiadomo. Tam coś jest. A pójdziemy najpierw tutaj. Oho, no nie. Mamy jeszcze kolce do rozwalenia. No fajnie, sfańczył mnie, kurde. No dawaj. No dobra, jeszcze mi trzy życia właściwie zostało. Co jeszcze tutaj jest jeden.
I tu mamy zdrowie oczywiście, dobra. Odzyskaliśmy zdrowie, no i mamy runy. Jak ją weźmiemy, będzie trzeba uciekać. No bo się wszystko zaczyna walić. No dobra. Dobra, czyli mamy teraz kolejną bramę. I tu runę chyba będzie trzeba tutaj umieścić, tak. I oddawaj, tak? Aha, miecz mi zabrał. No ale odzyskałem. No, mamy jeszcze na dodatek złoto. No, zawsze się przyda. No i mamy jeszcze książkę do przeczytania. Co tu? Aha, tutaj jeszcze jeden jest. Czyli wszystkich nie wytłukli, nie wytłukliśmy. No, tutaj będzie trzeba kolejną runę tutaj, runę chaosu dać. No i przeczytam tę książkę.
Demon z witraża jest władcą mauzoleum. Jego udręczona dusza znajduje się w zamarzniętym, szklanym sercu. Znajdziesz to zagrożenie w mrokach spowijających podziemia mauzoleum.
Mhm, czyli tego demon z witraża będzie trzeba go pokonać. Czy tutaj coś jest? No bo mi się zdaje. Chyba nie. No, ale za to się wyleczymy do, do końca. No i tu jest kolejna runa, tak? Odebraliśmy runę księżyca. I wskoczymy tutaj jeszcze raz gdzieś, tak? Runa księżyca chyba będzie potrzebna, mi się zdaje, że tutaj, w tym miejscu.
No fajnie, chochlik przelazł sobie przez te. Dawaj, gdzie mi tam włazisz? No zablokował się i tutaj jeszcze jeden jest, no. No dobra, mamy sto procent, tak? Coś tutaj jeszcze do wzięcia widzę jest. O, niepotrzebnie wziąłem. Bo akurat pełne życie miałem, no i wystarczy to zabrać. Dobra, teraz zwiewamy stąd jak najszybciej. No, chyba tędy, tak? Ta runa chaosu powinna iść mniej więcej... Aha, tutaj. No, chyba dałem. Zaraz, zaraz, zaraz. Wziąłem tu runę, czy nie? No, tutaj jeszcze nie, nie byłem. A, tu jest ta runa chaosu. No i mamy tutaj... Aha, szkielet. Otwórz ekwipunek, tak? Hmm. Patrytura. Czyli szkielet dostał partryturę, tak? I zaraz czytam, przeczytamy.
Niedoszły upiór pragnie zagrać nową melodię, ale chyba jest skazany na ciągłe powtarzanie tych samych akordów pełnych rozpaczy.
No dobra. Możemy tutaj jeszcze coś kupić, tak? No i mamy już kielich. Co by tutaj można kupić? No, bełty można by było dokupić. Mam z dwieście. Więcej życia mi nie trzeba. Przydałby się jeszcze lepszą tarczę sobie znaleźć.
Dobra, mamy ulepszoną maczugę. Znaczy nie ulepszoną, tylko odzyskaliśmy maczugę. No i teraz możemy z tą runą w końcu tutaj dojść. <laughs> Dobra. Mm, coś mi się tutaj poplątało chyba. No, pomyliłem mi się wejścia, tak? No, przez to jedną butelkę e, straciłem, no ale to jest tutaj. No, w głupi sposób. O, mam tarczę właśnie. sto procent tarczy, no i to, to, to takiego. O, sztylety. Przydadzą mi się na pewno sztylety. I co by tutaj jeszcze, może to dam. No i będzie trzeba teraz to przesunąć. Ok. No i mamy tutaj serce tego chyba demona, tak mi się wydaje. No to, to jest serce, tak? Czyli można pomału wracać tam na samą górę. No i będzie trzeba tego bossa już pokonać. Tutaj... Aha, fajnie, tutaj już jest te. No dobra, zobaczymy jak pójdzie mi to pokonanie tego bossa. Fajnie.
Czym ja rzucam? No, zapomniałem, że powinien trochę unikać. Ale... Dobra, jeszcze chyba mi zostało dwie butelki w razie czego. No, jedno głupi sposób. Aha, została mi tylko jedna. No, jeszcze parę ruchów zostało. A, odzyskała mi się energia. No dobra. Teraz można się trochę nie pobawić, chociaż może też nie... Dobra, no do rzucania to nawet całkiem dobre. No i udało się pokonać. I od razu mówię, że za walką, rzucaniem w niego ręką na, na przykład, można trofeum zgarnąć, jeżeli ktoś, komuś zależy na tych trofeach. Mi tak naprawdę nie zależy na tych trofeach, ale zdobyłem tak czy siak roztrzaskany, taki, chociaż nie wiem, czy mi się na filmach te trofea wyświetlają. No i mam klucz. E, dobra. Czyli coś jeszcze miałem e, tutaj z, z, e, załatwić. Dobra, zdrowie uzupełnić, to wiadomo. Zobaczymy, czy to wszystko akurat. No co, będę mógł sobie z nim pogadać? Nie da, nie za bardzo. Mam wszystko pod dostatkiem i pomału się też zbliża do końca tego odcinka. No. Dobra, wyskakujemy przez okno i wędrujemy do sali bohaterów. Tam będzie trzeba znowu z kimś tam na pewno porozmawiać. Tym łucznikiem zobaczymy. No.
Oto targowisko sali bohaterów. Łowców okazji zapraszamy na parter. Zamożni klienci powinni zajrzeć na górny poziom.
No.
Tam znajdziecie to, co najlepsze.
No dobra. Ten raczej nie ma nic do, do powiedzenia, tylko jeden z nich. To już czytaliśmy, oczywiście. Mm, ten się akurat wybył.
O, mamy tutaj. Posłucham jego.
A, Fortescue! Doszły mnie słuchy, że ten arcyłajdak za rok wciąż oddycha. Myślałem, że go zabiłeś. Nieważne, stary rumaku, lepiej nie owijać w bawełnę, co nie? Podejrzewam, że zombiaki są dzisiaj bardziej problematyczne niż kiedyś. Jak stoisz z orężem? Masz, weź mój młot bojowy. Może rozbić wszystko i nie rozpadnie się jak maczuga. Tutaj służy mi tylko do łupania orzechów.
No dobra, zamiast orzechów to będziemy łupać czaszki przeciwników.
Fortescue, nie przyjmę odmowy. Rozwal parę czerepów dla starego staniera żelaznego rębacza, dobra?
No okej. Czyli mamy młot. Tym młotem będzie można zdobyć, e, porozbijać łapy e, łażące. Tutaj oczywiście już nie wejdziemy. Czyli możemy pomału opuszczać nasz, naszą komnatę. No i wracamy. Gdzie tym razem pójdziemy? Opuścić? Nie? Czy tak? No oczywiście, że tak. Bo już nie mamy nic tutaj do roboty, prawdę mówiąc. No i gdzie wracamy? By się przydało. Mhm, od, odkryliśmy kolejne. Powrócimy może do krypty danego. Eee, no tak, wejdziemy do tej krypty, no tutaj uzupełnimy noże, co nie? Aha, właśnie, tutaj jest ukryte wejście. Ściany do lasu dla słabych są, da? No i mamy trochę złota oczywiście. Co tutaj jeszcze? Życie mamy pod dostatkiem. No i gdzieś tutaj były te sztylety. Dobra, mamy trochę więcej sztyletów i coś jeszcze tutaj było. Runę gwiazdy zdobyto, no. Oczywiście nową tarczę mamy. I możemy pomału chyba wracać, co nie?
Dobra, wychodzimy. Tutaj kolejne osiągnięcie zdobyliśmy. I będzie można powrócić tutaj na cmentarz i porozwalać łapy. To tutaj można jeszcze jedno właśnie za rozwalanie tych łap e, znaleźć, czy znaleźć, no zgadnąć osiągnięcie. Tylko znowu się wczytuję. Nie lubię, jak się tak długo wczytuje. Dobra, tu jest rąsia. A to co? No, mamy tutaj rąsię. Kolejna rąsia poszła. To co to, to takiego? Aha, jeszcze monety miałem. No dobra. Dobra, to już przesada, czyli mamy wszystkie e, osiągnięcia zdobyte. Już więcej łap nie, nie, nie musimy ubijać, chyba że jeżeli faktycznie chcemy w stu procentach przejść tą grę, no to można wszystko powy-, powybijać, no. Mm, Okej. Dobra, to więc akurat będę e, kończył. No i zapraszam do moich e, następnych odcinków. No.